Lubię to, co robię. Lubię ludzi, z którymi pracuję. I lubię Tik-Taka za pewność, którą daje mi w każdej sytuacji. Wybrałam Tik-Taka, ponieważ odświeża mój oddech. Ale uwielbiam mojego Tik-Taka również za jego miętowy smak, tak świeży i delikatny.
Tik-Tak. Tyle świeżości i tylko 2 kalorie.
Anastazja odkrywa, że jest zaginioną księżniczką i rzuca się w wir niezwykłej przygody. Najnowszy film animowany w polskiej wersji językowej Anastazja. Wyprawa w świat magii, przygody i wspaniałej zabawy. Zapraszamy do kin.
Mistrzu, skąd to się bierze? Ze sklepu, niedrogo. Knorr wpłynie na smak.
Najbardziej zaawansowana technologia. Dwustukrotne powiększenie cyfrowe. Kolorowy wizjer. Szerokokątny obiektyw o dużej jasności. VHS to twój wybór. Kamery Panasonic. Wybierz jedną z nich.
Panasonic.
To świat Chestera. Sprytny Chester zawsze dostaje to, czego chce. A najbardziej na świecie chce chrupiących Cheetos. Cheetos to jego ulubione chrupki. Chester poluje na nie z taką pasją, że pokonując wszystkie przeszkody, zawsze wygrywa! Cheetos, ulubione chrupki Chestera. A teraz pojawiły się nowe Cheetos o smaku pizzy. Ale Cheetos, ale pizza.
Poczuj energii smak, Nutella na tym chlebie co dnia. Nutella siłę, zdrowie ci da. Nutella dla ciebie. Mleko, orzechy ma Nutella, mocy smak poznać czas. Nutella, porcja zdrowia co dnia. Nutella, energia, co dzień energii smak.
Naprawdę nie spodziewałam się, że te nowe pieluszki chłoną tak szybko. Dla zdrowej skóry dotyk jest bardzo dużą przyjemnością. Pieluszki, których używałam poprzednio, nie były złe. Niestety nie wchłaniały tak szybko. Bardzo się bałam podrażnienia skóry.
Pampers Baby Dry Plus mają podwójny system osuszania. Warstwa Baby Dry odciąga wilgoć szybciej niż kiedykolwiek, a potem wiąże ją wkład Ultra.
W pieluszkach Pampers pupa Maćka jest sucha i zdrowa. Kiedy się go dotyka, jest najszczęśliwszym facetem na świecie.
Pampers, bo radośnie jest maluchom, kiedy mają bardziej sucho i są zdrowsze.
Za każdym razem, kiedy pierzesz w nowym proszku Ixi, twoje ubrania znów są czyste i świeże, a ty oszczędzasz. Kiedy sięgasz po jakikolwiek produkt z rodziny Ixi, znów oszczędzasz. Ponieważ środków do mycia i czyszczenia jest w rodzinie Ixi coraz więcej, oszczędzasz coraz więcej i więcej. Nowa rodzina Ixi.
Ixi, dobra jakość, dobra cena.
Według niej są wspaniałe. A co sądzą inni eksperci? Najpierw wypowiedziało się Polskie Towarzystwo Pediatryczne. A teraz Naczelna Rada Pielęgniarek i Położnych zaleca właśnie pieluszki Pampers. Bo pomagają chronić skórę przed podrażnieniem i dlatego są korzystne dla dziecka. Pampers. Zaufaj ekspertom.
Spóźnisz się na występ.
A mój kostium baletowy?
A jej kostium baletowy?
Jest lśniąco biały. Wyprałam go w Pollenie 2000.
Pollena 2000 z nowoczesnym aktywatorem usuwa plamy tak, że nawet w świetle ultrafioletowym tkanina jest czysta i ultrabiała.
A gdzie mój klosz od kostiumu?
Klosz leżał tutaj.
Klosz? Już zawiesiłem. Daje piękne białe światło.
Pollena 2000. Ultrabiel.
Dobry wieczór, witam Państwa w czwartek 22 stycznia i zapraszam na kolejne losowanie Multilotka. Przedstawiam Państwu Komisję Kontroli Gier i Zakładów, która zgodnie z regulaminem będzie kontrolowała przebieg dzisiejszego losowania. Oto kaseta maszyny losującej, a w niej kolejno ułożonych 80 piłeczek. Za chwilę wszystkie znajdą się w pustym bębnie maszyny losującej. Następuje zwolnienie blokady i rozpoczynamy losowanie 20 liczb. I oto pierwsza wylosowana dzisiaj liczba, 73. A kolejne to 75, 36, 29, 16, 56, 30, 35, 60, 70, 59, 58, 9, 53, 42, 66, 80, 18, 13 i 37. Oto 20 wylosowanych dzisiaj liczb w multilotku. 73, 75, 36, 29, 16, 56, 30, 35, 60, 70, 59, 58, 9, 53, 42, 66, 80, 18, 13 i 37. Dziękuję Państwu za udział w dzisiejszym losowaniu. Jutro, czyli w piątek o 20:50 zaproszę Państwa na kolejne losowanie tej gry. Życzę Państwu wysokich wygranych. Dobranoc.